Cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu ToMASZ w Biznesie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kredytów udzielonych w złotych polskich. To znaczy, czy możemy pozwać bank o unieważnienie kredytu lub w jaki sposób ustalenie nieważności części zapisów, jeśli jest tam klauzula zmiennego oprocentowania. O tym w dzisiejszym odcinku. Oczywiście polecam do subskrypcji kanału, do obejrzenia innych odcinków, które dotyczą kredytów udzielonych we frankach, jak i innych tutaj kwestii związanych z finansami, bankowością. I tak, kredyty złotowe, podobnie jak kredyty waloryzowane kursem obcej waluty, np. frankiem szwajcarskim lub dolarem, mogą zawierać niedozwolone postanowienia i jednym z takich przykładów jest klauzula minimalnego oprocentowania, to znaczy dolnego progu, które występują w części umów i pożyczek złotowych ze zmiennym oprocentowaniem opartym na formule wibor plus marża. I takim postanowieniem banki zabezpieczyły się jednostronnie na wypadek obniżki stóp procentowych, gwarantując sobie oczywiście oprocentowanie nie niższe od wskazanej w umowie stopy minimalnej, np. 1%. I jednocześnie na kredytobiorców zostało przerzucone całe ryzyko związane z nieograniczoną możliwością wzrostu tego oprocentowania, co materializuje się obecnie, no bo wiemy, jakie są stopy procentowe, cały czas one rosną. Nie już pomijam tą kwestię, że Rada Polityki Pieniężnej podniosła we wrześniu, no i nie ukrywajmy, będą pewnie ponowne podwyżki. Zawarta oczywiście w umowach złotowych ta wadliwa klauzula minimalnego oprocentowania może być podstawą do unieważnienia całej umowy kredytowej, tudzież pożyczki. Warto sobie przypomnieć, że już kilka lat temu kredyty złotowe były unieważniane przez sądy i tutaj przykładem między innymi po raz kolejny przytaczam, to jest kredyt pko BP Platinum. Jeszcze również pragnę wskazać, że inne tutaj banki tego typu klauzule stosowały w tych umowach kredytowych, między innymi Bank Millennium. I tak naprawdę już od 2020 roku te umowy są kwestionowane w sądach, bo tak jak ja, jak i wielu innych prawników ocenia, że te zapisy kwalifikują się jako niedozwolone postanowienia umowne w świetle oczywiście artykułu 385 prim Kodeksu Cywilnego. I ja jeszcze pragnę wskazać, że tego rodzaju umowy, z tak zwanym, tym właśnie ponownie wskazuję, dolnym progiem oprocentowania, mogą zostać uznane za bezskuteczne w zakresie postanowień odnoszących się do sposobu wyliczania oprocentowania zmiennego, co pozbawiłoby banki prawa do pobierania jakichkolwiek, zaznaczam, jakichkolwiek odsetek. Tym samym wobec coraz wyższych rat kredytów złotowych, szalejącej oczywiście tutaj wysokiej stawki wibor, jest to szansa na pozbycie się zadłużenia właśnie w złotówkach lub uczynienie kredytu darmowym. Oczywiście używam słowa darmowym, bo nie ma nic oczywiście darmowego. Tutaj musimy brać pod uwagę kwestię między innymi tego, że no sąd może jednak dojść do wniosku, że jeśli nie wibor, to może zastosować tutaj tylko marżę bez tego oprocentowania wibor albo wibor bez marży. Polskie sądy oczywiście już wydawały wyroki unieważniające umowy kredytów złotowych, oczywiście wskazując, że te umowy zawierają nieuczciwe postanowienia, które nie wiążą konsumentów z mocy wsteczną, to znaczy od daty zawarcia umowy. Tutaj pragnę wskazać, że już w roku 2020 do Sądu Okręgowego w Warszawie trafił jeden z pierwszych pozwów przeciwko bankowi Millennium i oczywiście tutaj była kwestia zarzucenia bankowi, że stosował klauzule abuzywne naruszające interes konsumenta, czyli tak zwaną klauzulę progu minimalnego oprocentowania. W tej akurat umowie ten próg był wskazany, że kredytobiorca niezależnie od zmiany poziomu stopy referencyjnej wibor 3M będzie i tak, i tak miał stosowaną oprocentowanie kredytu nie niższe niż 3% w skali roku, czyli nawet gdy wibor był wtedy poniżej 3%, to i tak kredytobiorca zobowiązany był, w zasadzie zmuszony był do płacenia tej stawki 3%. No oczywiście teraz mamy wibor wysoki, więc kredytobiorca płaci też wysokie odsetki po wysokim kursie stopy procentowej, tak? Ja jeszcze pragnę przypomnieć, że do końca maja 2020 roku, do początku października 2021 wibor kształtował się rekordowo bardzo niskim poziomie, bo od 0,21% do 0,27% i zakładając oczywiście, że marża banku wynosiła w tamtym okresie 1,5%, klient powinien płacić odsetki w wysokości od 1,7% do prawie 1,8%. No a z uwagi na to, że miał taką klauzulę, płacił nie mniej niż 3%. I tutaj jednak banki oczywiście, no wbrew pozorom, podają oczywiście, że starają się tutaj traktować strony równoprawnie, ale niestety w tym przypadku dochodziło do asymetrii stosunków i banki starały się zagwarantować sobie jednostronnie w umowie, że tak jak już wskazałem, one będą miały zagwarantowany ten poziom 3% różnicy pomiędzy oprocentowaniem pobranym a wynikającym z sytuacji rynkowej. Dla tak naprawdę to była dodatkowa dla nich marża, nie tylko te 1,5% załóżmy hipotetycznie, ale jeszcze dodatkowo z tej różnicy na przykład z 3 minus 1,8 mamy już dodatkową marżę 1,2%, co oczywiście mówimy o kwotach nie rzędu 100 zł, tylko kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych w tych kwotach oczywiście przy wielokrotności kredytów, których banki udzielały, więc mamy tutaj bardzo, bardzo duże przychody ze strony banku. A jak jest teraz z tymi umowami? No wiadomym jest, że niestety banki nie mogą sobie zastosować tego progu minimalnego, ponieważ już mają zagwarantowane przez Radę Polityki Pieniężnej, że te stopy są oczywiście bardzo, bardzo wysokie, więc nie muszą się martwić, że te stopy będą poniżej na przykład 3 czy 4%. Ja już pomijam, że banki, tak jak jakie było niskie oprocentowanie wibor, no jednak, znaczy stopy procentowe wibor, jednak stosowały zmienne stopy procentowe w swoich umowach. Dopiero jak te stopy procentowe skoczyły do góry, no to zaczęły proponować swoim klientom oczywiście stałe oprocentowanie. No i jaki mamy efekt? No jeśli ktoś teraz ma stałe oprocentowanie, załóżmy w wysokości 8%, 7%, 6% czy 5%, no to tak i tak zawsze bank będzie tutaj górą. No należy wtedy rozważyć, oczywiście jeśli masz taką umowę, gdzie masz tę klauzulę minimalnych progów oprocentowania, czy warto jednak podjąć tutaj się tej prowadzenia tej sprawy, czy warto jednak zawalczyć z bankiem, tym bardziej, że sama opłata sądowa to nie jest jakaś wygórowana opłata. Przy odszkodowaniu byś musiał zapłacić 5% wartości przedmiotu sporu, przy sprawie związanej z, pozywając oczywiście bank w tego typu sprawach, płacisz jedynie opłatę nie więcej niż 1000 zł, czyli 5% wartości przedmiotu sporu, nie więcej niż 1000 zł. Czyli są to opłaty dosyć niskie w porównaniu do tego, gdybyś musiał na przykład walczyć o odszkodowanie, na przykład o 100 tysięcy złotych, no to byś musiał zapłacić 5000 złotych. I dlatego też warto jest sprawdzić swoją umowę, czy przesłać jakiejś kancelarii, czy jakiemuś prawnikowi, aby on przeanalizował daną umowę i sprawdził, czy Twoja umowa zawiera tego typu klauzule. Ja już pomijam, że tego typu sprawami ja również się zajmuję, ale mówię ogólnie, nie w żaden sposób nie chcę tutaj namawiać. Problematyka stosowania przez banki niedozwolonych klauzul minimalnego oprocentowania, ta problematyka została już dostrzeżona przez Rzecznika Finansowego oraz przez sam Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej i w sprawach, pozwolę sobie je przytoczyć, C154/15, C307/15, C308/15 oraz w sprawie C452/18. Tutaj i one odnoszą się do kwestii obowiązku informacyjnego, tego prawidłowego obowiązku informacyjnego, które zazwyczaj banki nie dochowywały, bo tak jak tutaj Trybunał wskazał, banki winny w sposób rzetelny informować klientów o konsekwencjach ekonomicznych wiążących się z zawarciem tego typu umów oraz udostępnić informacje, jak kształtowały się w przeszłości wskaźniki, na podstawie którego wyliczenie jest oprocentowanie kredytu. No dobrze wiemy, że niestety bank tego typu tabel, typu wskaźników historii nie przedstawiał, nawet nie przedstawił symulacji, co by było gdyby w okresie na przykład 5, 10, 20, 30 lat. Co do tej problematyki związanej z kredytami, czy w złotówkach, czy we frankach szwajcarskich, oczywiście będziemy kontynuować, ale postaram się również Tobie przedstawić kwestie prawne i dotyczące prowadzenia przedsiębiorstwa, jak i również kwestie związane z ochroną wizerunku firmy, w szczególności również branży medycznej. Ale o tym no, pozwolę sobie dopiero gdzieś tak za około, nie wiem, 2-4 tygodni tego typu materiały publikować, dlatego tym bardziej zapraszam do polajkowania, do subskrypcji kanału i do oglądania kolejnych materiałów. To by było dzisiaj na tyle. Zapraszam już niedługo na kolejny materiał. Cześć!